Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Witamy wszystkich serdecznie. Jest bardzo rzeźko, mgliście. Jesteśmy na serwisie ładowareczki. Mamy strzelony wąż, kurde, jest dziurka tam od spodu, już zdiagnozowaliśmy. Rozkręcamy. Trzeba będzie go od rozdzielacza odczepić i najgorzej, że druga końcówka gdzieś jest pod spodem. I próbujemy zlokalizować, gdzie tu się dostać do niej. A jak wyjmiemy przewód, to gdzieś tutaj będziemy go zarabiać albo kupić drugi.
Dawaj tą trzynastkę. Ty weź ten.
Masz.
Siedemnastkę, masz te większe to śruby.
Dobra. Dobrze, że Golfina już na gaziutku. Dobra, byliśmy tutaj w jednym z łęcznych zakładów. Co? A. Dobra, nie pisz, nie pisz. Byliśmy w jednym z zakładów w Łęcznej. Zakuć przewód. Daliśmy im, kurde, bardzo trudne zadanie, prawda?
Bardzo, bardzo.
Bardzo trudne, żeby zakuć przewód hydrauliczny. Trochę im zeszło z tym, żeby, kurde, dojść do tego, jak to zrobić, kurde. I... A i tak połączyli, kurde, dwa, tak? Jakoś.
Te.
No ale nic, jedziemy to ten, to do tej ładowarki wymienić. I kurde, może w końcu na kombinat byśmy zajechali. Może dzisiaj się uda wrócić, co?
Być może.
Być może. <laughs> No, prezes pojechał na pomiary. Ja chciałbym tu serdecznie podziękować. Byliśmy na serwisie tej ładowarki i dostałem kółka do Golfika i pokrywę. Chciałbym serdecznie podziękować. Chciałbym też przekazać pozdrowienia dla Slow Crew od Cytryna z Masterki. Oczywiście się dołączamy też do pozdrowień. Ja idę pakować spawarkę, przyciągać już tutaj na plac, bo jak będą pomiary zrobione, no to będzie też wiadomo dokładnie, jak ten stelaż zabudować. Trzeba go będzie ładnie obspawać. Także biorę się za to. Kurde, już pogoda taka, taka sobie, nie?
Mówi?
Mówię, pogoda taka sobie.
Jest wiatr, więc gaz będzie wywalało.
A, ze spawania.
Tak.
Ale no to ja sobie pewnie w garażu będę spawał, tylko po prostu tam, nie?
Dobra, zaczynamy dzień od połowy.
Jest Bob. Jest Nygus. Mamy lodówkę na razie tylko tak postawioną. Zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądało. Łóżko poszło do góry w ciul. Jest stelaż pod y, zabudowę. E, I jadę do tej firmy stolarskiej, która zerknie, o co nam chodzi, no bo tak ciężko to wszystko ani wyjaśnić, ani zwymiarować. Czy nam wystarczy czasu na, na dokonanie tego dzieła w ogóle. Eee, czasu jest niewiele. Samochód musi w poniedziałek jechać, a my jesteśmy w czarnej D. Dobra, ja wróciłem, ale niewiele się dowiedziałem. Idę zobaczyć do... Chłopaki pojechali po materiał. Jakieś, po jakieś płaskowniki. Ja idę zobaczyć do czerwonej premiumki. Kurwa, ta kabina tam w górze. Czy tam coś jest do zabrania jeszcze? Może... No całe łóżko to się nie nada, bo ono jest dużo większe. No przynajmniej jest szersze i dłuższe. Ale może zawiasy z tego łóżka, może te byśmy podnoszone zrobili. Nie wiem, idę zobaczyć co tam. No kurwa, powiem wam, że ogólnie coś tu jest ciekawego. Jest tak, na siłowniku cały stelaż podłóżkowy. Tunel jest szerszy, to się, to się tak za bardzo nie ten, nie nada w stu procentach. Ale to byśmy uzupełnili może. Jest zawias, który odsuwa łóżko podczas podnoszenia, żeby od ścianki odgrodzić. Kurwa, jak tutaj jest już ciasno. My musimy to chyba wykręcić wszystko. Łącznie z tym fotelem zresztą. Trzeba kabinę kłaść. Ją i tak już dawno trzeba było kłaść. W naszym fotelu w midlumce nie składa się oparcie, jest na stałe. W tym się ewidentnie składa. To ten stelaż cały pójdzie tam. Zmienimy tylko, bo my mamy obite nową gąbkę. I całe te stelaże wszystko trzeba wykręcać. Jest godzina późna, ale jest środa. O, dobrze wiedzieć. I teraz co? Mamy czwartek, mamy piątek i sobotę, kurwa, trzy dni. I to trzeba zrobić dobrze, a nie na chybcika. Bo żeby już ta midlumka nie stawała z powrotem na warsztat, żeby coś tam poprawiać. Cały ten stelaż trzeba zabrać. I I mam pomysł.
Lecę do czerwonej, żeby zobaczyć, jak tam jest zabudowa zrobiona, jak ją wykręcić i może by nam się udało z premiumki do mediumki. Przypominamy o zestawie do, do sprzedania. Można się odzywać. <coughs> Ciekawe jak ten, czy, czy uda nam się w ogóle opuścić kabinę. No, zaraz Daniel przyniesie tego oleju. Spróbujemy ją przy tego położyć. No jak nie, no to trzeba będzie jakoś delikatnie ładowarką, żeby jej nie popsuć trochę, nie? No szkoda by było, bo to jest ładna kabina. Co my tu, co my tu mamy? Składany fotel. Tu ładny dostęp. Pewnie wam już Grzesio pokazywał. Kurde, tu nawet czerwona deska. Ludzie. No ładna jest nawet. O, chyba coś z tego będzie. Jednak nie trzeba będzie siły, siły brutalnej używać do tego. Trochę szkoda, żeby to mokło. To jest raz. A dwa, żeby kurde ten się dostać, no to jednak potrzebne nam to. Kurde, to takie piękne reparaturki. Mm, jak ja bym to kurde chętnie wyciął. <laughs> Nie?
No nie.
No ale niestety. A drzwi nie, by, nie pasowałyby z premium do medium?
Nie wiem.
Ciekawe. Bo to może tylko ten tył jest przedłużany. No ale kurde, jak chce Grzesio zachować tą kabinę na sprzedaż ewentualną, to, to nie bardzo by było zabrać. Bo te to są kurde eleganckie w porównaniu z tamtymi. No dobra. Och, siadła. Siadła elegancko. Uwaga na głowę. No. I co my, co my tu mamy? Piękne łóżko. Składane na siłownikach. Kurde, to pięknie jest. Tu szeroki tunel. No trzeba się zabrać za ten, rozkręcać, kurde, i później po tego tam przymierzać i jakoś poskładamy to, nie?
Ale tam otwory. Tu jest inaczej zrobione.
No inaczej, no ale no to co, do, dostosujemy.
Trzeba będzie albo tam na przewylot poprzewiercać, pewnie tak. No i ta półka przednia już nie będzie się nadawać, bo będzie lodówka.
Yy, no ja wiem, że tutaj w środku nie będzie pasować. No ale może da się ją jakoś przerobić, żeby była ten za siedzeniami i dochodziła do tej, do lodówki. To wyciąć tylko środek, nie?
Możliwe.
No ale to jest ładna ta kurde zabudowa, bo na siłowniczkach i w ogóle, nie? Co prawda one nie trzymają, ale ale mocowania są, no to siłowniczki można wymienić. No dobra, bierzemy się za to. Tak w ogóle to tu mi się udało zamienić. A, teraz stoi, bo, bo na ciasno jest. Ale udało mi się to wymienić, tylko musimy odpowietrzyć. I ten Golfina będzie już też sprawny do jeżdżenia. Tylko właśnie odpowietrzyć hamulce. Ten jeszcze posłuży. A ja idę szukać torksów. Hm. Kiciuś przejął fotel z mediumy. Tak, Kiciuś? Mm. Ja nie potrafię jeszcze na oko tak określić rozmiaru, ale za to sobie biorę całą garść i dzięki temu będę mógł nie wracać się. <laughs> Ja tak powiem. Trzeba by, kurde, wymyślić jakieś pojazdy takie, żeby po kombinacie się szybko poruszać. Najlepiej z jakąś, nie wiem, przyczepką, nie przyczepką, tylko jakimś kiperkiem czy coś. Wiecie, z paką. Jakieś takie małe, coś zwinne. Jakąś trójkółkę czy coś. Można by było coś wymyślić takiego. Żeby można było szybko się poruszać po, po całym kombinacie i od razu przewozić różne rzeczy. Bo cały czas coś jest potrzebne. Z końca na początek, z początku na koniec. Także wiecie, taka, taka myśl mi chodzi po głowie już od jakiegoś czasu. No tylko jak, jak zwykle, wiecie, kurde, na nic nie ma czasu. Na nic nie ma czasu. Wszystko w biegu. Dobra, dopasowuję. Biorę się, przyniesiemy, zobaczymy, jak to w ogóle będzie w miarę yy, wpasowane. Na pewno nie będzie wpasowane idealnie, no bo wiecie, to jednak premium a medium. Ale lepiej chyba będzie to przerobić, niż bawić się w, w budowanie wszystkiego od nowa, prawda? Dobra. Właśnie odkręcam fotel. Odsunąłem sobie go, żeby tutaj zajrzeć. I zobaczcie. Kurde. Coraz lepiej. Elegancko. E, tutaj ktoś na dwie śrubki przywalił z jednej i z drugiej strony. Teraz rozkręcę i będę leciał dalej. Dobra, lecimy, mam rozmontowane. Kurde, ciekawe, czy ja tu przyjadę. Ja pierniczę. Bo tego to się nie spodziewałem.
No i dupa, nie zmieszczę się. No i trzeba będzie stamtąd przenieść tutaj na ten. Resztę sobie podwiozę. Kurde no. A już taki był dobry plan. Aj, kurde. To nic, to nic. Kawałek sobie przyniosę. Jest ryba. Rozmontowałem już całość. Nie wiem, czy dobrze widzicie, czy nie. Kurde, pierwszy raz na, <laughs> na głowę wsadziłem sobie tą kamerkę. No ale w każdym razie mam wymontowane łóżko, siedzenie i te e, przegródki, na których się opiera i zabudowane było na tym, e, na tych przegródkach e, są mocowania do tych, do siłowników. Także zabieram wszystko i od razu, kurde, te narzędzia. Mówiłem, kurde, o jakimś trajce czy, czy kołowym czymś małym. W sumie mamy albatrosa. Ja całkiem o nim zapomniałem. Ale to dlatego, że akumulatora nigdy w nim nie ma. Żeby był akumulator, to jakiś sprawny tutaj wstawiony, to nim by się tak śmigało, tak jak mówiłem. Czasami człowiek szuka jakiegoś rozwiązania na siłę, a ma je pod nosem. Ale to tak to już w życiu jest. Czasami właśnie najłatwiejsze, najprostsze rozwiązania mamy pod samym nosem, a nie potrafimy tego dostrzec. Oj kurde. No ale jak widzieliście, ja już jestem zarobiony na dzisiaj. Może nie mam szczęścia w miłości, ale, ale za to, kurde, widzicie, kasa sama mi w ręce wpada. <laughs> O, mam załadowane wszystko. Zaraz podjedziemy tam, wszystko się wyjaśni. Czy, czy będzie chociaż trochę coś pasować, czy, czy trzeba będzie wszystko przerabiać. O, Grzesiu wyszedł. Tu mamy to środkowe.
To jest do tego.
Do Webasto.
No i ciekawe to zmierzyć, czy to kurwa nam siądzie, bo tunel tam jest, widzę, w chuj szerszy, ale... Bo to tylko tunel chyba.
Yy, tak, bo to jakbyśmy do tego dostawili do lodówki, to tylko tą środkową część byśmy się pozbyli, nie?
No.
A, a to by nam te zaślepki zostały.
A to są te poprzeczne przegródki, tak?
To w środek, tak. I one mają mocowania do tego, do siłowników.
Do tunelu? A, siłownik.
Do siłowników.
Do tego.
Do łóżka.
Tak, bo łóżko ma tutaj przy
No i zawias jest na górze, że jak się otwiera, kurwa, to się ten
A, no, że zabiera, no.
zabiera.
Bo to... No tak.
Tylko że teraz tak, łóżko mamy za szerokie.
To tak. One, tak był przy, przy tego.
Je trzeba...
I tak za szerokie, tak? Czy tak?
Yy, mi się zdaje, że tylko i wyłącznie tak. Głębokość jego.
Chyba tak. No.
Ale może być i szersza kabina w premiumce. Jest na pewno, kurwa.
Ciekawe właśnie. Ale tam to łóżko nie dochodziło do końca. Do ścianki. To może tak będzie, że ono będzie na styk tutaj pasować.
Może być.
Zaraz trzeba przyłożyć, no bo już
Ale no, na pewno będzie za długie.
za długie no to pewnie będzie, no.
No się za głębokie, no.
No, no. No ale no to wiesz, no to to się zdejmie ten.
Tylko że tam...
Chociaż jest decha, ale tutaj kurde chyba na sprężynach.
A jest decha.
Ten środek jest. Tak czuć tak jakby był sprężynowy, nie?
A gdzie jest y, oryginalny, właśnie ten materac midlumki?
Eee,
To może się go dostosuje do tego, co?
nie wiem, wcześniej był na ładowarce, ale jak brałem ładowarkę, to już był zdjęty. Gdzie jest materac?
Z tamtej strony pewnie.
Spalone.
Spalony.
Spalony to jest Bob. No w chuj węższe.
O, panie, dużo. To aż tyle to nie było tam miejsca na pewno. No co, no. Trzeba mierzyć, no.
Czekaj, kurwa.
A jak nie, to te zawiasy same wykorzystamy. Do czegoś tam.
A czy te zawiasy są jakieś, kurwa, wyjątkowe?
No nie.
Jechać do mrówki, kupić nowe i na takiej podstawie zrobić.
No. Re, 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 Renault. I to tyle. No, na ścisk, kurde, dwieście.
Ty.
Powiedzmy.
Do tego materaca nawet nie ma co przymierzać, tak jak teraz.
On jest nie gąbka, tylko sprężyna. Jego się nie utnie, nie skróci. On ma sprężyny, kurwa, synek. Także ono się jeszcze nam kiedyś przyda.
No ale też mam pewnie takie pojedyncze, nie?
Nie wiem.
To jakby pojedyncze na siłę.
Kurde, we, we wnęki by wlazł.
Co by wlazło?
Tak, jeżeli licząc we wnękach, nie? Razem z tą pustką, to by wlazł.
Ten materac?
No.
To trzeba jechać pilśnie kupić. Płytę, sklejkę.
Sklejkę.
Bo tak, to masz...
No ale te wnęki to są kurwa takie, że one są jeszcze węższe jak ten, jak cała ta gruć.
No tak, to trzeba by było takie tylko wcięcia, nie? Bo tu jest od ścianki do ścianki prawie sto dziewięćdziesiąt, dwa metry równo ma materac, nie?
Mm. No ja jak się, ja jak leżę, to ja cały jestem wyprostowany. Tam nie trzeba nam długością już, tu szerokością jakbyśmy mogli coś zyskać, ale nie zyskamy, kurwa. No się zyskalibyśmy, kurwa. Bo tam mamy wszystko odgrodzone, nie ma pobocznego siedzenia, jest tylko fotel kierowcy. Za fotelem kierowcy zrobić wąską, a tutaj kurwa całość można szeroko zrobić.
A, żeby tylko, żeby tylko nogi tam weszły, no. A tam szeroko, no. Tak, tak, jak nie ma tego fotela pasażera, to ta lodówka.
I ona będzie na całą szerokość lodówki wtedy, te łóżko.
No.
Kurwa, ile ono ma szerokości? Ile my tutaj możemy dać miejsca? Lodówka była do samej tej śrubeczki, nie?
No przed tyle.
Lodówka nie będzie tak do końca oparta, zrób tą przerwę z dwa centymetry.
siedemdziesiąt. To ja lodówkę może zmierzę lepiej, co?
Można zaraz y, przymierzyć, bo lodówkę mogę już teraz włożyć.
Te siedemdziesiąt ponad ma. siedemdziesiąt trzy.
To praktycznie siedemdziesiąt pięć centymetrów można robić.
A materac ma sześćdziesiąt kurwa sześć. A ten wypustek będzie na lodówce. No to on, bo może i to by się zgrało. Ty. Tego wypustka jest dziesięć centów. No to siedemdziesiąt pięć akurat, kurwa.
No to akurat tak jak mówię, no.
Weź przytrzymaj tam na zawiasie, tak jakby. Nie no, osiemdziesiąt jest.
No tak, do ściany. osiemdziesiąt, no.
A tu sześćdziesiąt dziewięć. No to osiemdziesiąt też, no to lodówkę trzeba było wypuścić te pięć centymetrów jeszcze dalej. Większą lukę zrobić, wtedy lodówka by się kończyła równo z tym wypustkiem.
Ona będzie tak jak teraz, da, dawaj materac.
A ten, no.
Który?
No ten co tu ma, ten ramiona.
Lodówka tak naprawdę może być trochę...
Nie włożysz go, bo siedzenie nie da.
Ale teraz tylko tak na przymiarkę.
No to w pionie możesz go tylko postawić. Siedzenie, oparcie trzeba byłoby. Przecież tutaj jest mała luczka, kurwa.
Ale ten fotel można wykręcać, tak? Bo tamten wykręciłem składany.
Yy...
Tamten działa.
Wy...
Bo już do przodu nie pójdzie.
Nie. Pchnij. Max.
No to, a tutaj ile on ma? Yy, materac?
sześćdziesiąt dziewięć. A tam masz może pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt pięć.
Trzeba było skrócić łóżko i pojechać oprzeć. Ten, ten. Tylko tutaj, nie? A tam byłoby szeroko. Kurwa, i ty, ja już chuj, ja, nie, ja będę nie jeździł teraz, kurwa.
No to czemu nie?
A tutaj ile jest na głównym?
Przerobić, kurde, Daniel prawko, to spokojna robota.
Na tym wypustku jest sześćdziesiąt, yy, siedemdziesiąt dziewięć.
No.
Ale kurwa, ten wypustek też nie jest akurat, może nie popaść tam w lodówkę. Daj zmierzę, ile jest od grodzi.
Bo to tutaj o tyle by wystawało w razie co.
No.
No w sensie ja mogę jeszcze ją przysunąć, to tu po prostu...
Znaczy wystawać może, tylko że aby się nie opierało o drzwiczki, żeby je można było swobodnie otwierać, nie?
No nie, ale jak on ktoś będzie tak, to zawsze pod spód, nie? A tak to miałby na wierzchu.
No. No dobra, mamy wszystkie uchwyty, no to na razie nie ściskaj na ścisk. Zobaczymy, ustawimy pod łóżko już to wszystko.
No ja i tak teraz zrobię podstawki.
Lodówkę. Fotel trzeba wyjąć o ten. I wtedy będzie... Co będzie?
No teraz będzie można mówić.
Jezioro będzie.
I kawał tego dzióbka jest.
Kawał dzióbka, to dobrze. Trzeba zmierzyć te długości.
Bobie, gdzie masz klucz do...
Ale tak, ono jest za długie też. My go kurwa nie skrócimy, ludzie.
Czemu nie skrócimy?
Jego trzeba obciąć tak, a za kierowcą trzeba zrobić tak. I tak.
Mi się wydaje, że trzeba ten, lepiej,
To tu też jest, też jest za długi?
Tak.
bo to, to jest, zobacz, na sprężynie jakieś, nie? To tego tak łatwo nie będzie przerobić.
Ale tu masz kilka sprężyn, to tak przeciąć.
No tak, ale jak już mamy to ciąć, to nie lepiej płytę, po prostu.
Bo to, to się ściąga ogólnie na rzepie, nie?
Tak.
Wszystko. I można zajrzeć. Ja to prałem, kurwa, w tamtej premiumce naszej.
Masz, tam jest ten.
Jest gąbka.
Ten duży, na dużą grzechotkę ten klucz. On pasuje ładnie pod te. Tak, bo jest gąbka i w środku są te.
A i w gąbce jest zaszyta sprężyna.
Tak.
No to zależy jak one są. To się kurwa obetnie, czy się nie obetnie. Bo gąbkę ja jestem w stanie zamówić na wymiar, tylko że to tydzień.
A. To, to nie bardzo.
Nikt od ręki nie zrobi gąbki. A nie da się kupić takiej, żeby sobie dociąć.
Na pewno nie u nas, nie od ręki.
Kurwa, no chyba trzeba będzie to... To i tak chyba trzeba zdjąć całe.
No to można zdjąć i próbować to przerobić też.
Tylko zawias trzeba odkręcić, żeby to zdjąć. Ono na dole jest przykręcony. A, tu widać wszystko. No to te sprężyny też można poskracać, kurwa.
A, to jest tyle.
No można też ten, no no.
Ona jest w żo- To jest pojedyncza jedna sztuka? Czy to jest... Ty, to jest pojedyncza jedna sztuka. Tylko że one są, kurwa, z prężynkami jeszcze złączone na górze. To nie takie hop-siup, kurwa.
No nie takie hop siup, ale no jakby zdjąć gąbkę, to po kolei, po kolei je powycina też, nie? Jakby ten chcieć przerobić.
Gąbka jest jeszcze taka tutaj gruć i do tego wszystko jest przytakierowane. Do dołu, do spodu jest przytakierowane i do, do góry jest przytakierowane.
A, bo tutaj jest, no, no, jeszcze konstrukcja.
I to nie będzie takie, kurwa, łatwe. Ewentualnie pod tamten materac oryginalny, tylko nową dechę dać.
Mhm.
Większą już. Znaczy większą, kurwa. Materac nas ograniczy.
Na wymiar już.
Yy, słuchaj, a my mamy ten materac staje, yy, taki składany w trzy, pamiętasz? Yy, a jakby go wykorzystać, kurwa.
No, no, no.
Że dechę kupić większą, dać ten materac, co mamy, a obok dodać tamte gąbki i to wszystko, kurwa, przeszyć jednym.
Yy, znaczy no, razem z tym złożyć.
Tak.
No tak, wyjąć stamtąd nawet gąbki, tylko żeby ci zrobił ten pokrowiec customowy na ten, na wymiar, nie?
No to mi robiło w Parczewie szwaczka, ten pokrowiec, bo ja taki materac kupiłem, to ci mówiłem, na wymiar.
No, no.
I on przyszedł taki i w tym teoretycznie można na tym było spać, ale mówię, obszyję, kurwa, takim jeszcze dodatkowo. I ona by mi, tylko że to też ona tak, kurwa, ostatnio jak byłem, to musiałem paciorek zmówić, żeby mi ją zrobiła, kurwa, nie?
Nie.
Na, na, na w trymigach. Bo na komunie jechała, mówi, że się spóźni na ten, na, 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 na kościół.
Trzeba ten.
Ja mówię, to ja paciorek odmówię.
To trzeba, trzeba wziąć parę liści dębowych, powiedzieć, że wiesz z jakiego drzewa są. <laughs> I ci zrobi.
Może być. No, bo tutaj jest jeszcze w środku drugi.
Tak, jeszcze wszystko gąbki.
<clears throat> A gdzie w Parczewie kupić, kurwa, pilśnie taką sklejkę? W mrówce?
No w tych, tak, w marketach, nie? Tylko że kurde, no ten, to nie są tanie rzeczy.
Oj, tutaj ile to będzie? To trzeba całą płytę i tak kupić, nie?
No.
W Rolbudzie pewnie mają.
W każdym składzie budowlanym.
Dzwonię. Wy słyszeliście o portalu ogłoszeniowym Elbordo?
Już ponad czterdzieści tysięcy osób nam zaufało. Teraz pytanie do ciebie. Dołączysz?
Dawajcie z nami!
elbordo kropka p l.